Czy zdarzyło Ci się kiedyś mieć wyrzuty sumienia po tym, jak kogoś zwolniłeś, albo może otrzymywać jakieś trudne wiadomości od byłych pracowników? Jeżeli tak, to zdecydowanie zachęcam Cię do wysłuchania tego odcinka. Nazywam się Greg Albrecht i na co dzień doradzam właścicielom firm oraz osobom zarządzającym w tym, jak lepiej zarządzać firmą, w tym, jak lepiej zarządzać zespołem. I dzisiaj chciałbym się skupić na takim temacie, jak zwalniać po ludzku, a konkretnie na tym, w jaki sposób rozmawiać z ludźmi, aby po tym, gdy rozstaniemy się z pracownikiem, nasze relacje były lepsze w miarę możliwości nawet, niż były wcześniej. Czego na pewno w tym odcinku nie poruszę, to nie będę mówił o kwestiach związanych z tematami formalnymi, jak to rozwiązywać formalnie, umowy i tego typu rzeczy, tylko skupię się bardziej na kwestii relacji i wsparcia, aby to, co wydaje się dla nas czasem ciężkim momentem, momentem rozstania, owocowało czymś pozytywnym. Natomiast to, do czego odnosić się będzie ten odcinek, to nie tylko do kwestii związanych z pracownikami, ale też relacje partnerskie z dostawcami czy z różnymi osobami, które świadczą na naszą rzecz usługi. Czyli każda relacja w biznesie, którą krótko mówiąc chcemy zakończyć. I o tym opowiem w takich czterech głównych punktach, do których za chwilę nawiążę. Będę mówił o tym, jak się przygotować, jak zarezerwować na to czas, jak wyjaśnić dlaczego i jak poszukać wspólnych rozwiązań dla tej osoby. Więc pierwszy punkt, który przygotowałem, myślę, że on jest istotny, to aby do rozstania się z kimś odpowiednio się przygotować, żeby tego nie robić na wariata, tu i teraz, pod wpływem emocji, bo to zazwyczaj właśnie rodzi najwięcej wyrzutów sumienia. Jak się przygotować? Po pierwsze, warto się przygotować, jeżeli chodzi o fakty, czyli zobaczyć, na co z kimś się umawialiśmy i co ta osoba rzeczywiście dowiozła, a czego nie dowiozła w czasie. Czyli krótko mówiąc, zróbmy sobie obiektywny balans, a w zasadzie bilans tego, jakie elementy zostały zrealizowane, a jakie elementy przez tę osobę nie zostały zrealizowane. To podbuduje nasze poczucie sprawiedliwości w tej sytuacji.
Analogicznie, jeżeli to zwolnienie, zakończenie współpracy jest związane z trudną sytuacją, taką jak na przykład ma miejsce w momencie, kiedy nagrywam ten odcinek, czyli jest to sytuacja pandemii i ogromnych cięć w różnych firmach, to też ważne, żeby się przygotować i mieć odpowiednie uzasadnienie wewnętrzne i zewnętrzne do tego, dlaczego kończymy tę współpracę, dlaczego z tą osobą i tak dalej. Druga rzecz to jest przygotowanie się psychiczne, no bo mamy tendencję czasem do zrobienia tego w ten sposób, dobra, załatwmy to i zapomnijmy. I ja to w pełni rozumiem. Też mam bardzo dużo słabych doświadczeń jako szef i słabych rzeczy, które robiłem kiedyś jako szef, przez to, że się po prostu bardzo bałem sytuacji, które postrzegałem jako potencjalną konfrontację z pracownikiem, czyli mówienia o emocjach, o trudnych rzeczach. Myślałem, że może komuś będzie przykro i w jakiś dziwny sposób wydawało mi się, że jak załatwię to szybciej, to będzie lepiej, ale na końcu wychodziło dużo gorzej. Więc z tej perspektywy to, na co chcemy się przygotować, to powiedzieć, ok, warto jest czasem przejść przez trudną decyzję, przejść przez trudną rozmowę po to, żeby efekt długoterminowy był lepszy, czyli przygotować się psychicznie. I tu mówię o tym, żeby naprawdę nawet być w dobrym stanie fizycznym, żeby wiedzieć, o czym chcemy rozmawiać, być odpowiednio przygotowanym. To jest punkt pierwszy. Druga kwestia to jest to, żeby zadbać o relacje. I teraz możemy powiedzieć, ale jak zadbać o relacje? Więc z mojego doświadczenia to, co jest istotne, żeby relacja mogła przetrwać, a warto to zrobić, bo relacje, które mamy z osobami, z którymi zakończyliśmy współpracę po ludzku, potrafią rozkwitać po tym, kiedy formalnie przestajemy być związani. Jest mnóstwo mam takich przypadków, w których z kimś, jak pracowaliśmy razem, nie do końca to się układało, ale na przykład zostaliśmy czy przyjaciółmi, czy współpracujemy zupełnie na innych zasadach w różnych miejscach i zbudowała się wokół tego świetna atmosfera. Natomiast wszystkie momenty, w których jako szef postąpiłem źle, niewłaściwie, popełniłem te błędy, te relacje się rozdarły i czasem mi jest smutno i żałuję, że tak to się skończyło, ale nawet z takiego nie tylko ludzkiego punktu widzenia, ale praktycznego jest to po prostu nieopłacalne, dlatego że kiedy nie załatwiamy naszych spraw po ludzku, to niestety idzie za nami zła fama, ta energia negatywna się zbiera wokół nas, w związku z tym zachęcam, żeby też z praktycznego punktu widzenia zainwestować swój czas w załatwianie spraw po ludzku. I zostawienie sobie takiej otwartej furtki. Jak to zrobić? Więc to moim zdaniem punkt drugi, jak jesteśmy przygotowani, to koniecznie powinniśmy znaleźć czas, wygospodarować czas na to, żeby spotkać się z kimś i po ludzku porozmawiać. Nie kończmy współpracy mailem, ciszą, że to się może samo rozwiąże, niedopowiedzeniami. Wszystkie te rzeczy, które są największymi błędami menadżera w czasach, kiedy wszystko dzieje się dobrze, działają jeszcze gorzej, kiedy się rozstajemy, bo wszyscy są na wysokim poziomie emocji i zapamiętują dużo silniej te rzeczy, które robimy niewłaściwie. Dlatego tym bardziej, kiedy chcemy się rozstać, zakończyć z kimś współpracę, okażmy komuś szacunek i wygospodarujmy tę godzinę, żeby porozmawiać z tą osobą, żeby z nią przedstawić jej tę sytuację. Zaraz opowiem, jak taką rozmowę przeprowadzić, ale to, do czego chcę Cię teraz przekonać, to to, że naprawdę warto to zainwestować i to jest inwestycja na lata, żeby tej relacji nie zepsuć. Nawet jeżeli jesteśmy czasem na kogoś wkurzeni, że nie spełnił naszych oczekiwań, nawet kiedy jesteśmy źli na siebie, że wybraliśmy niewłaściwą osobę, uważam, że jesteśmy winni to drugiej osobie, żeby z nią porozmawiać po ludzku i dać jej jakąkolwiek wartość z tej rozmowy. I to jest punkt drugi. Także jak jesteśmy mentalnie przygotowani i decydujemy się oddać trochę swojego czasu, żeby usiąść i porozmawiać, a nie robić tego mailem, to już jesteśmy w połowie sukcesu. I wtedy punkt trzeci. Punkt trzeci to jest rozmowa konkretna, która ma na celu powiedzieć dlaczego. Czyli dlaczego rozstajemy się z daną osobą. I tutaj zdecydowanie, co jest istotne, pamiętajmy, że jeżeli rozstaniemy się z kimś i ten ktoś nie wie dlaczego, to po pierwsze będzie snuł pewne domniemania. Może to rodzić pewną frustrację w stosunku do nas, może o nas negatywnie pisać na forach. Po drugie, na poziomie tej osoby ona będzie skołowana, myślała być może, że świetnie pracowała, a tymczasem straciła pracę. Więc jesteśmy winni tej osobie ustawienia pomiaru, dlaczego ta sytuacja dobiega końca, żeby ktoś miał poczucie domknięcia, zamknięcia tej sytuacji, dlaczego rozstali się ze mną, co się wydarzyło, co mogę zrobić lepiej, a co robiłem dobrze. I takim elementem istotnym tego procesu jest też przygotować fakty, które będą pokazywały, słuchaj, wtedy i wtedy umówiliśmy się na to, przypomniałem Ci po miesiącu, po 2 miesiącach, proponowałem Ci wsparcie, to się nie zmieniło. No niestety, w tej roli, w której jesteś, bycie nieterminowym nie jest akceptowalne. Może w innej roli byłoby to możliwe, ale u nas to jest niemożliwe. No, korzystam jak zawsze z banalnego przykładu, ale tych przykładów może być wiele. I sądzę, że dzisiaj to jest szczególnie ważne, żeby przygotowywać się konkretnie, też z perspektywy firmy, bo być może jest ktoś, możesz powiedzieć, słuchaj, wystawiam Ci świetną laurkę, to jest Twoja silna strona, to jest Twoja super strona, to robisz fantastycznie, to ponadprzeciętnie i w ogóle chciałbym z Tobą współpracować. Sytuacja ekonomiczna jest taka, że nie mogę tego teraz robić i dlatego rozmawiamy. To nic z Tobą nie jest źle, bo jeżeli damy komuś miejsce na domysły, to ta osoba może wyjść totalnie pokiereszowana, zupełnie niepotrzebnie z tej relacji, z tej naszej współpracy, straci poczucie własnej wartości i być może będzie miała kłopot ze znalezieniem kolejnej pracy. Więc to jest ogromna nasza odpowiedzialność, żeby do tego nie dopuścić. No i podkreśl też to, co lubisz w tej osobie, bo nigdy nie za wiele mówienia dobrych rzeczy. To, że rozstajemy się z kimś, to nie znaczy, że ktoś jest w 100% zły. Jest w nim coś na pewno dobrego i jesteśmy winni tej osobie, mimo naszej być może chwilowej frustracji, trudności, tych ciężarów, powiedzenia tej osobie, co jest dobrego, co jest w niej wyjątkowego. To zbuduje tę osobę i pomoże jej iść dalej w swojej karierze zawodowej i będzie to zawdzięczać Tobie. Także zachęcam. No i czwarty punkt. Punkt czwarty to jest zaprojektujcie rozwiązanie. Czyli jeżeli po pierwsze ty się przygotowałeś do tej rozmowy porządnie, po drugie zdecydowałeś się wygospodarować czas, żeby ją przeprowadzić, po trzecie w sposób klarowny, oparty na faktach przedstawiłeś, dlaczego ten kontrakt się kończy oraz powiedziałeś tej osobie, co w niej cenisz, to ostatni punkt to jest, jakie rozwiązanie w tej sytuacji możemy znaleźć. No i naturalnie w wielu firmach to jest po prostu ok, rozwiązanie jest takie, tu masz papier, podpisz i wyjdź. Ale jest dużo więcej innych rozwiązań. Może w twoim biznesie jest jakaś inna potrzeba dzisiaj, którą możesz zaproponować tej osobie. Być może może pracować w mniejszym wymiarze godzin, może w innym obszarze, może chciałaby przejść w inną formę współpracy, może chciałaby się rozliczać tylko od wyników. Jest mnóstwo sposobów na to, żeby nie tracić tego cennego talentu. To jest pierwsze zagospodarowanie, czyli wewnątrz. Po drugie, być może znasz jakieś inne firmy, które mogłyby na tym skorzystać. Możesz pomóc tej osobie znaleźć inną pracę. To się, wiadomo, fachowo nazywa outplacement, ale to po prostu może być wsparcie tej osoby, bo na pewno okaże ci wdzięczność, a może wie, że te kompetencje, być może ta osoba nie sprawdza się u ciebie w dziale księgowości, ale świetnie by się sprawdziła jako, nie wiem, szef kuchni <laughs> i znasz kogoś, kto poszukuje takiej osoby. Także myśl kreatywnie, zadbaj o tę osobę, pomóż jej zrobić te pierwsze kroki. Możesz, a propos wypracowania rozwiązania, pomóc tej osobie na przykład zapłacić nawet jakieś małe pieniądze za to, żeby porozmawiała z doradcą zawodowym, który pomoże jej znaleźć kolejny krok w karierze. Takie usługi też są coraz bardziej popularne i uważam, że zainwestowanie 100, 200, no może kilkuset złotych w rozmowę z doradcą zawodowym może tej osobie pomóc naprawdę pójść dalej w karierze. Ciebie tak bardzo nie zaboli, to będzie taka premia na odejście dla tej osoby. Oczywiście mówię o najlepszym możliwym scenariuszu. Wiem, że dzisiaj wiele osób zwalnia, bo nie ma tych pieniędzy, więc każdy wydatek jest trudny, ale może ty chociaż swoim czasem jesteś w stanie nadrobić za takiego profesjonalnego doradcę.
No i być może jest jeszcze jedna droga, czyli zamiast znajdować komuś pracę, możesz kogoś zachęcić do tego, żeby sam rozwinął się przedsiębiorczo. Może redukujesz stanowiska związane na przykład z obsługą social media wewnątrz, ale możesz powiedzieć, słuchaj, ale możesz świadczyć takie usługi na fakturę dla mnie, dla tej, dla tej firmy. Może to jest droga do tego, żeby ktoś się otworzył i sam został przedsiębiorcą. Nie bójmy się tego, żeby ludzi do tego zachęcać. Często osoby, którym trudno się odnaleźć w firmie, mają taki przedsiębiorczy dryg i może będziesz chciał pomóc tej osobie zrobić ten pierwszy krok. Krótko mówiąc, ważnym czwartym punktem, takim podsumowaniem jest znalezienie dalszej ścieżki. Nie zostawiasz tej osoby tylko z uzasadnieniem i z decyzją, ale otwierasz dialog i mówisz, ok, co mogę dla ciebie zrobić? I ta ostatnia rzecz to jest, co mogę dla ciebie zrobić? Może ta osoba powie, słuchaj, napisz mi referencję. Ok, napisz referencję zgodną ze swoim samopoczuciem. Nie chodzi o to, żeby komuś pisać laurkę, która zmyli kolejnego pracodawcę, ale jak mnie ktoś prosi o takie rzeczy, czy prosił, zawsze po prostu pisałem o tych pozytywnych rzeczach, które znajdowałem, a nie koloryzowałem rzeczy, które są nieprawdziwe. Nastawiałem się na to, co naprawdę widzę w tej osobie, że jest super. I tak zawsze robię i też to polecam. Pomóżmy innym tym osobom też się odnaleźć, bo nie możemy ich skreślać, nie możemy ich zostawiać samych. Możemy wspólnie znajdować rozwiązania. Także podsumowując, jest taki okres teraz, w którym wiele osób będziemy zwalniać, zwalniamy, rozstajemy się. Róbmy to po ludzku. Po pierwsze, przygotujmy się na to. Znajdźmy powody sensowne, dlaczego się decydujemy na to. Przygotujmy logiczne uzasadnienie, ale takie, z którym będziemy się dobrze czuć wewnętrznie. Po drugie, zarezerwujmy czas na to, żeby porozmawiać o tym twarzą w twarz najlepiej, a nie załatwiajmy kwestie przez maila. Zadbajmy o to, żeby mieć przestrzeń i zainwestujmy ten czas w relację z drugim człowiekiem. Po trzecie, kiedy już się spotkamy z kimś, uzasadnienie jest bardzo ważne. Przedstawmy fakty na temat działań, swoją ocenę, pokażmy, co w tej osobie jest mocnego, aby też ją trochę uskrzydlić, a nie zatłuc, że tak powiem, naszymi argumentami, żeby wyszła potłuczona, pokiereszowana. I po czwarte, kiedy już jesteśmy w tym dialogu, zapytajmy, czego ona dalej szuka. Być może to jest moment na to, że możemy jej pomóc zostać przedsiębiorcą, znaleźć pracę gdzie indziej, zrobić kolejny krok, może nauczyć się czegoś. Dajmy jej tę możliwość, a na pewno to wróci do nas w pozytywnej energii i w karmie. Bardzo Ci dziękuję. To tyle na dzisiaj. Polecam, zasubskrybuj mój kanał i zapisz się do biuletynu na gregalbrecht.io/klub, bo tam znajdziesz więcej takich materiałów dla przedsiębiorców, które są dostępne zupełnie bezpłatnie. Tyle ode mnie na dziś i do zobaczenia.